Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj omówimy takie 4 postawy, które naprawdę utrudniają życie w związku. I są takie związki, w których nie ma miejsca na luz, na swobodę, na to, by być sobą, by cieszyć się życiem. Są takie związki, w których dominuje kontrola, dominuje postawa roszczeniowa z drugiej strony, dominuje też stres i napięcie. I jeżeli rozpoznacie te 4 sygnały, o których Wam dzisiaj powiem, to zobaczycie, że z każdego z tych sygnałów właśnie wynika bardzo dużo stresu, napięcia i kiedy te sygnały, te schematy zachowania się pojawiają, to nie mamy możliwości być szczęśliwymi w takim związku, rozkwitać w takiej relacji i być tak naprawdę sobą, bo my ciągle musimy oglądać się za siebie i dlatego w takich relacjach nie ma właśnie miejsca na swobodę. Nie ma miejsca na luz, na spontaniczność, na taką po prostu życiową radość. I pierwszy taki sygnał, pierwszy schemat dotyczy tego, że ktoś próbuje cię na siłę zmienić. I z jednej strony taka osoba wmawia ci, obiecuje ci, nawet ci pokazuje, że zakochała się w tobie taka, jaka ty byłaś, taka, jaka byłaś na początku. Natomiast później widzisz wyraźnie, że to był tylko taki haczyk, próba zdobycia twojego zaufania, zaangażowania, twojej miłości. Bo kiedy tą miłość ta druga osoba zdobywa, zaczyna kawałek po kawałku zmieniać cię na siłę wedle jakiegoś swojego modelu. Bo ta osoba nie pokochała cię taka, jaką jesteś i taka, jaką byłaś na początku. Tylko pokochała pewien potencjał, który widzi w tobie, który chce z ciebie w jakiś sposób wydobyć. Tylko prawda jest taka, że to nie musi być twój potencjał. Bo oczywiście bardzo dobrze by było, jeżeli ta osoba rozwijałaby to, co w tobie jest ważne dla ciebie. Ten twój wewnętrzny, prawdziwy potencjał. To byłby dobry związek. Natomiast mówię tutaj o takiej postawie, że to ktoś ma na ciebie jakiś pomysł. Że chce cię przekonać, żebyś ty konkretnie myślała, czuła, zachowywała się w konkretny sposób, który ma być wygodny dla tej drugiej osoby. A więc mówimy tutaj o takiej postawie, że ktoś daje sobie prawo być takim rzeźbiarzem, że ciebie i ten związek z tobą traktuje jako pewną skałę i teraz będzie w tej skale rzeźbić, ale nie tak, jak ty byś chciała, żeby ta rzeźba wyglądała, tylko na swoją modłę, wedle swoich potrzeb. A więc taka osoba chce cię zmienić na siłę, nawet nie pytając cię o to, czy ty takiej zmiany chcesz, czy ty takiej zmiany potrzebujesz. I tu niestety pojawia się bardzo dużo trudności w takiej relacji. Bo ty w takiej relacji, kiedy jesteś taką rzeźbą, którą stajesz się na siłę pod dyktando i pod dłutem tego drugiego człowieka, tej drugiej osoby, ale nie do końca czujesz, że chcesz być taka, to ty masz poczucie, że jesteś ciągle nieakceptowana. Bo po pierwsze, nie byłaś akceptowana tak na początku tej relacji, jak ta osoba ci obiecywała. Po drugie, czujesz, że jeżeli ktoś próbuje stale cię zmieniać na siłę wedle swojego wzorca, to ty nigdy nie jesteś już blisko tego wzorca, więc cały czas czujesz, że masz coś do zrobienia, że nie jesteś akceptowana przez tą osobę. I często osoby, które tkwią w takiej relacji, mają poczucie, że nigdy nie sprostają temu ideałowi. I oczywiście takim ideałem może być były związek, była partnerka, może być jakiś wzorzec, którą dana osoba ma. Jakiś wzorzec, który bardzo się podoba tej osobie, ale w jakiś sposób ta osoba nie mogła z kimś takim zbudować swojego życia, więc każdego partnera czy partnerkę próbuje wyrzeźbić na modłę właśnie takiej osoby. Czasami jest tak, że ktoś próbuje nas wyrzeźbić trochę jak swojego rodzica, czyli żebyśmy mieli pewne cechy zachowania tego rodzica, bo uważa, że to jest wzór idealny. A więc pytanie do ciebie, czy czujesz, że partner, partnerka próbuje zmienić cię na siłę i narzucić ci pewne standardy, które niekoniecznie do ciebie pasują, ale jednak ta osoba nie słucha i nie słyszy cię tak naprawdę. Nie widzi tego, że cierpisz w momencie, kiedy ktoś narzuca ci sposób życia, który dla tej osoby wydaje się wyjątkowo właściwy, natomiast do ciebie całkowicie nie pasuje. Czy potrafisz poradzić sobie z takim całkowitym brakiem akceptacji, bo bez względu na to, co ty robisz, ty cały czas czujesz się jako taki wadliwy produkt, jako coś, co jest ciągle zmieniane, ale nigdy nie będzie doskonałe, ponieważ zawsze ta osoba będzie miała tendencję do tego, żeby coś próbowała zmienić, ulepszyć, ale nie pytając cię kolejny raz o zdanie. I niestety takie relacje wiążą się z nieustannym stresem, z nieustannym napięciem w tej relacji, z nieustannym oglądaniem się za siebie, że ty coś źle robisz. No bo jeżeli jest pewna zmiana, a ty nie masz klucza odpowiedzi, bo to ta druga osoba ma klucz odpowiedzi, to ona uznała, że zna całą prawdę, a ty tej prawdy nie znasz, bo nie jesteś z tym zgodna, nie zmieniasz się wedle swoich własnych potrzeb, tylko wedle narzuconych potrzeb, a więc musisz ciągle uważać. Jesteś w takim ciągłym napięciu, ponieważ cały czas się zastanawiasz, czy twoja odpowiedź, czy twoje zachowanie, czy twój sposób myślenia, czy reakcje emocjonalne, czy to jest właściwe, czy niewłaściwe. A więc jak ty tak naprawdę masz być sobą, jak masz się czuć swobodnie, jak tylko oglądasz się na tą drugą osobę i patrzysz, czy ta osoba jest zadowolona, czy nie. Bo jeżeli nie jest zadowolona, to pojawia się ciągła presja, pojawiają się pretensje, pojawia się oczywiście nieustanna krytyka, no bo w taki sposób takie osoby chcą rzeźbić w nas te cechy, które im się podobają, ten wygląd, który im się podoba, bo to chodzi o różne sprawy. Czasami chodzi bardziej o wygląd, czasami chodzi bardziej o zachowanie, czasami chodzi o sposób mówienia, ale też czucie pewnych emocji, które albo masz pokazywać, albo nie masz ich pokazywać.
Więc pytanie, czy ktoś próbuje zmienić cię na siłę? Bo jeżeli tak, to możliwe, że jesteś w związku, w którym bardzo ci jest trudno być po prostu sobą, akceptować siebie i zmieniać się wedle swoich potrzeb, bo zmiana oczywiście, że jest ważna. Każdy z nas powinien się rozwijać, bo jeżeli ktoś utknie w miejscu, to też nie jest dobre rozwiązanie. Natomiast nie jest również dobrym rozwiązaniem, kiedy ty poddajesz się pod pewne narzucone zmiany, ale i tak nie czujesz, że to są zmiany, które możesz przyjąć w dłuższym czasie, bo ty ciągle nie znasz tego klucza odpowiedzi. To ta druga osoba daje sobie to prawo, że mówi, to jest dobre, to jest złe, a ty czujesz to ciągłe napięcie, ale też ciągłą frustrację, ciągłe rozczarowanie. I zastanów się, czy jesteś w związku właśnie z taką osobą, która grozi ci ciągle rozstaniem, jeżeli ty nie zmienisz swojego zachowania, sposobu myślenia. Czy słyszysz takie nieustanne i bardzo bolesne porównania? Gdybyś była jak moja była, to byłoby zupełnie inaczej. Gdybyś była jak moja matka, to by było zupełnie inaczej. Czy widzisz, że jest jakiś niedościgniony wzorzec, którym ciągle w jakiś sposób karze cię ta osoba? I zastanów się również, że jeżeli nie chcesz sprostać wymaganiom tej osoby, która ma potrzebę zmieniać cię pod swoje własne dyktando, pod swoje wytyczne, to czy nie pojawia się chłód, dystans, czy nie pojawiają się dni milczenia, czy nie pojawia się kolejna forma manipulacji, czy to groźbą, czy to prośbą, ale że ciągle czujesz, że ta osoba chce cię na siłę zmienić. A więc pierwsza sprawa, którą chciałem z wami omówić, to jest to poczucie, że żyjesz w związku z kimś, kto na siłę chce cię zmienić, nie pytając, czy chcesz takiej zmiany, czy ta zmiana jest z tobą zgodna, tylko ta osoba daje sobie prawo do tego, że ona zna odpowiedzi, a ty musisz się podporządkować. Druga sytuacja, która jest bardzo trudna w kontekście takich relacji z osobami, które naprawdę ciężko mają zbudować głębszą relację, to są wszelkie zachowania związane z pasywną agresją. Czyli to nie są takie agresywne zachowania wprost, ale to jest taka agresja w białych rękawiczkach, którą ciężko wyłapać i trudno nam to zrozumieć, aż w momencie, kiedy my jesteśmy bardzo zaangażowani w taką relację, ale już też bardzo wyniszczeni poprzez takie działanie w białych rękawiczkach. I w takiej sytuacji, kiedy druga osoba ma skłonność do zachowań pasywno-agresywnych, to widzisz wyraźnie, że zamiast konstruktywnej rozmowy są ciągłe uszczypliwości, jest obrażanie się, jest sarkazm, jest takie wbijanie szpilki, a kiedy ty konfrontujesz tą drugą osobę i mówisz, że ci się to nie podoba, to ta osoba zasłania się różnymi rzeczami, bo to był tylko żart, bo ty się nie znasz na żartach, bo trzeba mieć trochę dystansu do siebie. To jest taka przykrywka, czyli może ktoś wbijać te szpilki. Jeżeli wbije za mocno, to zawsze może się wytłumaczyć. I w takich relacjach, w kontekście zachowań tych pasywno-agresywnych, wszelkie emocje są stłumione, ale one przeciekają na różne sposoby, dlatego tak trudno to rozpoznać.
Bo czasami tu pojawi się uszczypliwość, czasami tam, czasami sarkazm, czasami żart, z którego śmieje się tylko ta osoba, a jednak jak ty wytkniesz ten żart, że zupełnie cię nie śmieszył, to jednak taka osoba odbija piłeczkę i mówi, ty się nie znasz na żartach. I dlaczego jest to tak ważne, żeby uświadomić sobie, że takie zachowania pasywno-agresywne są bardzo wyniszczające dla naszego ciała, dla naszej psychiki, to musimy zrozumieć, że w przypadku takich relacji cała komunikacja w tym związku staje się bardzo toksyczna, bo nic nie mówi się wprost. Wszystko jest takie zaewaluowane, wszystko ma podwójne dno, a przez to, że ty musisz czytać to drugie i trzecie znaczenie, pojawia się w tobie bardzo dużo stresu i bardzo dużo napięcia. Dlatego nie ma tej przestrzeni na luz, na swobodę, na cieszenie się życiem, bo ty zawsze się zastanawiasz, że w tym momencie jak za mocno się ucieszysz, to ktoś ci to szczęście odbierze. Ktoś wbije tą szpileczkę, ktoś rzuci ten kąśliwy żart, ktoś nakarmi cię sarkazmem, byle tylko odebrać ci tą szczęśliwą chwilę. A więc można powiedzieć, że w takich związkach, kiedy dominuje takie zachowanie pasywno-agresywne, jest bardzo dużo napięcia wynikającego właśnie z tego, że nie ma bezpośredniej zdrowej komunikacji i czym dłużej trwamy w takiej relacji, akceptując te pasywno-agresywne zachowania, tym komunikacja między nami staje się coraz bardziej toksyczna. A więc w takiej relacji na pewno nie mamy jasności o to, w którą stronę ten związek zmierza, w jaki sposób mamy się komunikować. Jest ciągłe napięcie, ale też jest bardzo dużo poczucia winy, bo jeżeli wytkniesz komuś, że nie podobał ci się żart, ale dostaniesz to odbicie piłeczki, że przecież nie znasz się na żartach, to w pewnym momencie możesz zacząć czuć to poczucie winy, że może rzeczywiście nie masz do siebie na tyle dystansu, co druga osoba uważa za stosowne, że powinnaś mieć taki dystans. A więc brak jasności, ciągłe napięcie, dużo poczucia winy. Po tym rozpoznacie, że ktoś właśnie zachowuje się w ten pasywno-agresywny sposób i że na was to negatywnie wpływa, ponieważ wy nie jesteście sobą, nie macie przestrzeni do tego, żeby rozkwitać w tej relacji, tylko się dusicie w takim kokonie, który tworzy ta osoba pasywno-agresywna poprzez swoje zachowania, które nigdy nie są wprost, ale są takim wbijaniem szpileczek w tych białych rękawiczkach. I widać wyraźnie, że w takich związkach, gdzie te zachowania pasywno-agresywne pojawiają się bardzo często i one się intensyfikują w pewnych momentach, albo jest ich coraz więcej, albo w pewnych momentach roku, czyli na przykład przed świętami, w momencie, kiedy wyjeżdżacie na wczasy, w momencie, kiedy ta druga osoba ma więcej stresów, to takimi zachowaniami, wbijając ci te szpileczki, rozładowuje swoje emocje, a więc można to zobaczyć. Albo to idzie, że jest coraz więcej tego i nie ma takiej odwilży, albo jest tak, że w pewnych momentach tych zachowań jest więcej, a w innych momentach po prostu ta osoba wycofuje się z takich zachowań. Więc to jest bardzo ważne, żeby zobaczyć, jak wiele takich zachowań się pojawia, jak wiele tych zachowań dotyczy manipulacji emocjonalnej i jak wiele jest sytuacji, w których ktoś zamiast szukać tej komunikacji, odbija piłeczkę i widać wyraźnie, że nie chce znaleźć z tobą porozumienia, że nie chce zrozumieć tego, że te zachowania, nie takie wprost agresywne, ale również są wyniszczające, są toksyczne, a nie są to tylko żarty. A więc jeżeli w twojej relacji panuje taka atmosfera napięcia i że jeżeli powiesz o słowo za dużo, jeżeli wytkniesz właśnie takie niestosowne żarty, to zaraz będzie obrażanie, udawanie, że cię nie ma w pokoju, karanie ciszą, złośliwe przytyki przy jakichś bliskich dla ciebie osobach, to zastanów się, na jak wiele takich pasywno-agresywnych zachowań pozwalasz sobie do tej pory i czy nie jest to najlepszy moment, żeby postawić wyraźną granicę i powiedzieć stop w momencie, kiedy takie zachowania się pojawiają, że ty ich nie akceptujesz. Bo może to nie jest agresja wprost, ale dla wielu osób jest jeszcze bardziej wyniszczająca, ponieważ tą agresję wprost potrafią zablokować, a te zachowania pasywno-agresywne ciężko nam zablokować, bo właśnie są różne triki, które manipulują naszymi emocjami i nie pozwalają nam postawić tej ostatecznej granicy. I teraz przechodzimy do trzeciego schematu, który również bardzo mocno utrudnia nam życie w kontekście takiego życia w związku, gdzie jest luz, gdzie jest swoboda, gdzie możemy rozkwitnąć. I to jest postawa w związku, w którym nie ma zaufania, jest ciągła kontrola. Bo pamiętajcie, że związek nie opiera się na tym, żeby kontrolować drugą osobę. Taki związek nie polega na tym, żeby podejrzewać kogoś, żeby szpiegować, żeby ciągle testować lojalność. To jest związek toksyczny. A w związku zdrowym raczej opieramy się na tym, że druga osoba ma dobre intencje. W związku toksycznym, w którym jest brak zaufania, jest ciągła kontrola, ludzie opierają się tylko właśnie na tym, żeby testować drugą osobę, żeby ją w jakiś sposób sprawdzać i często, żeby szukać na nią haków. I tu bardzo ważne, żeby się zastanowić w tym momencie, czy ty potrafisz żyć w związku, w którym nie ma zaufania. Czy jeżeli jesteś z osobą, która próbuje cię ciągle kontrolować, która wyraźnie ci pokazuje, nie mam do ciebie zaufania, muszę cię szpiegować i testować twoją lojalność, to czy ty potrafisz żyć z taką osobą w dłuższej perspektywie czasu? Czy na taką miłość uważasz, że zasługujesz? Czy dla ciebie miłość jest powiązana właśnie z poczuciem bezpieczeństwa i z zaufaniem? Czy do miłości zaufanie ci jest niepotrzebne? Często moi klienci mówią o tym, że nie, że im zaufanie jest niepotrzebne. Natomiast wielu z nich wraca później na konsultację i mówi, że to jest oszukiwanie siebie. Bo jeżeli ja nie czuję, że druga osoba mi ufa, To jak ja mogę budować głębszą relację opartą na miłości, skoro nie ma między nami tego zaufania, skoro ktoś cały czas na każdym kroku pokazuje mi, nie mam do ciebie zaufania, muszę cię kontrolować. Bo niestety bez zaufania w życiu znowu pojawia się ciągłe napięcie, ciągły stres, ciągły też strach, że ktoś wyjmie na ciebie te haki, bo w jakiś sposób tą sytuację tak sobie odebrał, zapamiętał i ją ciągle wyciąga, że jednak w takim związku nie można sobie pozwolić na swobodne życie, na życie właśnie w tym rozkwicie względem swoich emocji. I moim zdaniem taki związek raczej przypomina jedno wielkie śledztwo, a nie relację, w której mamy miłość, w której mamy bliskość, w której mamy intymność, w której mamy szczerość, w której mamy przyjaźń. Bo jeżeli twój partner zmienia się w śledczego, który na każdym kroku próbuje cię kontrolować i szpiegować, to nie mówimy o miłości. To mówimy o toksycznej relacji, na którą wiele osób niestety dalej się godzi. I jeżeli chodzi o brak zaufania, to jedna z takich najbardziej bolesnych emocjonalnie rzeczy to jest to, kiedy ktoś ci nie ufa i stale, mimo tego, że ty nie robisz absolutnie nic złego, to ktoś stale ci wmawia, że na pewno masz kogoś na boku, na pewno jakiś romans, na pewno zdradzasz go i ty musisz się tłumaczyć pomimo tego, że w żaden sposób nie zawiniłaś. I pytanie, co taka sytuacja, co takie zarzuty robią z twoim poczuciem własnej wartości? Bo często moi klienci mówią o tych fałszywych oskarżeniach, których się nasłuchali, na które się natłumaczyli, a potem mówią, czemu ja się tłumaczę? Czemu ja daję tej osobie odebrać moje poczucie własnej wartości, moją godność? Bo skoro ja nic złego nie robię, żadnych granic nie przekraczam, ale ktoś mi ciągle to zarzuca, to czy tłumaczenie się nie jest bardzo wyniszczające dla mojej psychiki? Warto się nad tym zastanowić, bo wiele moich klientów właśnie mówi mi o tym, jak takie tłumaczenie się, mimo tego, że nie przekroczyli żadnych granic, ostatecznie robi im bardzo dużą krzywdę na poziomie emocjonalnym i psychicznym. A więc trzy takie bardzo ważne schematy mamy omówione. To, że ktoś próbuje zmienić cię na siłę, to, że ktoś stosuje zachowania pasywno-agresywne, to, że ktoś pokazuje ci wyraźny brak kontroli i próbuje cały czas kontrolować cię w życiu. To te trzy sygnały mamy omówione. Ale jest jeszcze jeden sygnał, który myślę, że może wiele, wiele osób zaskoczyć. Natomiast jeżeli żyjesz w takiej relacji, którą zaraz opiszę, to doskonale wiesz, jak bywa to bolesne. Bo chodzi tutaj o sytuację, kiedy druga osoba pokazuje taki brak szacunku do twoich bliskich. Kiedy ta druga osoba na każdym kroku wytyka ci, że twoi znajomi, twoi przyjaciele, twoja rodzina to jest ktoś gorszego sortu. Że Ten partner czy ta partnerka i jego lub jej środowisko to są wybitne, wyjątkowe osoby, godne zaufania i tak dalej, a twoja rodzina, twoi bliscy, twoi przyjaciele to zawsze są ci gorsi, głupsi, na których w ogóle nie ma sensu tracić czasu. I pytanie, czy potrafisz żyć w związku z kimś, kto na każdym kroku pokazuje taki brak szacunku dla osób, które są dla ciebie naprawdę ważne. Bo niestety jest to jedna z takich podlejszych form manipulacji, kiedy ktoś pokazuje ci na każdym kroku twoje środowisko złe, moje dobre, ale ostatecznie ma to spowodować, że ty odetniesz się od osób dla ciebie ważnych, od korzeni, od tego, co cię chroni trochę, bo daje ci zewnętrzną perspektywę i skupisz się wyłącznie na świecie tej osoby, która chce ci coś narzucić. A więc czy dajesz się poddawać takiej manipulacji, że ktoś nie ma absolutnie żadnego szacunku dla twoich bliskich, a ty przymykasz na to oko? Ty akceptujesz takie całkowite lekceważenie twojego otoczenia, a wręcz próbę wyrwania cię z tego otoczenia. Czy godzisz się na to, żeby twój partner czy partnerka ciągle krytykował osoby, które są dla ciebie ważne? Bo niestety w dłuższej perspektywie czasu, kiedy ktoś pokazuje ciągle palcem, że twoje środowisko jest złe, nie ma co tracić na nich czasu, to to prowadzi do izolacji i do dominacji, a więc narzucenia ci, jakie relacje są dobre, a jakie relacje są złe. Z czasem twoje relacje po prostu naturalnie się rozluźniają. Często moi klienci mówią też o tym, że pojawia się bardzo dużo wstydu, bo jeżeli ktoś ewidentnie pokazuje brak szacunku dla osób ci ważnych, dla twojego brata, siostry, dla rodziców, to ty całkowicie dystansujesz się od tych osób nie ze względu na to, że nie masz pozytywnych emocji do tych osób, tylko po prostu ci wstyd. Tak po ludzku ci wstyd, bo nie chcesz akceptować zachowania swojego partnera czy partnerki, a jednocześnie wiesz, że nic nie możesz z tym zrobić. I to jest niestety poważna sprawa, bo kiedy ktoś odetnie cię od ważnych dla ciebie osób, to wielu moich klientów, którzy właśnie przeszli ten proces, uważają te osoby, że straciły część swojej tożsamości. Pojawiło się zagubienie, pojawiła się pustka, bo w pewnym momencie ty już nie wiesz, kim ty jesteś, bo nawet nie masz z kim porozmawiać. Nie masz osób, które cię wspierają, które cię rozumieją, które mogą pokazać ci tą twoją perspektywę ze swojego punktu widzenia. Tą twoją sytuację możesz odbić w oczach i w słowach tych osób, a ty już nie masz tych osób. Więc pytanie jest takie, czy ktoś, z kim żyjesz w tym momencie, kto stale krytykuje twoich bliskich, pokazuje tak ostentacyjnie brak szacunku dla osób ci ważnych, to czy nie poprowadzi to do tego, że stanie się ta osoba dla ciebie jedynym punktem centralnym, taką wyrocznią, która będzie mówiła, to jest dobre, to jest złe, Bo ty nie będziesz miała innych osób, których możesz zapytać o zdanie. Z różnych względów, tak jak powiedziałem. Albo sama się odsuwasz, albo pojawia się wstyd, albo ta osoba narzuca ci pewne dylematy, które musisz rozwiązać. Albo ja, albo twoi bliscy, bo są też takie sytuacje, w których dostajesz ultimatum i wybierasz takiego partnera czy partnerkę, kończąc te relacje, które były do tej pory dla ciebie ważne. A więc zastanów się, jak ty się czujesz w momencie, kiedy twój partner czy partnerka krytykuje osoby, które są ci bliskie, są dla ciebie ważne, a jednocześnie ciągle słuchasz jakichś negatywnych rzeczy na temat tych osób. Co czujesz w momencie, kiedy partner na każdym kroku pokazuje, że twoja matka jest nienormalna, a więc nie ma sensu spędzać z nią czasu, nie ma sensu spędzać z nią świąt, nie ma sensu, żebyś do niej dzwoniła. Oczywiście to jest tylko metafora, bo partner czy partnerka może zaatakować każdą ci bliską osobę, przyjaciela, przyjaciółkę, kogoś, kto próbuje ci czasami pokazać, że jesteś w trudnej sytuacji i to jest taka osoba, która często się naraża. I często taką osobę właśnie krytykuje ktoś, kto ma takie nastawienie, żeby pokazać, że to jest ktoś zły, że to jest ktoś, z kim ty nie masz się kontaktować, bo ta osoba chce ci po prostu pokazać, jak wygląda twoje życie. Chce pokazać ci, że ktoś potrafi cię zrozumieć. A jeżeli partner czy partnerka odetnie cię od takiej osoby, która cię rozumie, to zostaniesz sama. A kiedy zostaniesz sama, to jedyną alternatywą będzie słuchanie tego partnera czy partnerki, a więc poddawanie się manipulacji tej osoby. Dajcie znać w komentarzu, jak wy reagujecie w takiej sytuacji, kiedy ktoś ewidentnie okazuje taki brak szacunku dla osób, które są dla was ważne. Mam nadzieję, że te dzisiejsze 4 punkty, takie dosyć trudne punkty, że weźmiecie je do siebie, przemyślicie i zastanowicie się, czy żyjecie właśnie w takiej relacji, w której te schematy się pojawiają. Dajcie znać w komentarzu, czy byliście w takiej sytuacji, a może znacie kogoś, kto przerabia ten schemat, a wy nie wiecie, jak takiej osobie pomóc.